Siemanko, jestem Jakubol12 i zaczynamy odcinek Hide and Seeka, a ze mną jest...
Mateusz!
No i teraz w Hide and Seeku to polega, że jesteśmy... O, fajna miejscówka. Jesteśmy blokiem i musimy się skryć przed osobami, którzy szukają. No. Okej, 5, 4, co? 4, 3, 2, 1. Ok, już. I teraz ta osoba szuka nas, musi nas znaleźć i zabić, tak jakby. Ta gra trochę jest podobna do chowanego. No. Ukrywa się na razie 20, a szuka 1. Czyli, że nawet mam dobre szanse. Jak wygramy, to będzie fajnie. Ale dobra. Nudzi mi się. Człowieku. Dobra, pomogłem mu. Tak uznając, ok? Patrzcie, dodano 10 monet. Specjalnie dedłem, jakby co? Bo by przyszło zło. Chyba to normalne. Ale dobra, już szukamy, już szukamy i myszką naciskamy. Może ktoś. Bu, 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 bu. Nikogo tutaj nie ma, dobra. Gorzka. Tutaj też nikogo nie ma. Tutaj. Tutaj chyba też nie ma. Chyba. Oczywiście chyba. Jednak nie ma. Tutaj. No kurde, no szukajcie, no. Gorzka. O, lag. Dobra, nie. Są. A, kurde, lag. Dobra, goni mój crafting. Dobra, ty go łap, a ja obiegnę tamtego. Podbiegnę go od tyłu. Jak to mówi mój kolega Arek. Arek. O, hello. <laughs> Dobra, kolejne siano. Siano. Ok, spoko, na razie. To ma być. Dobra, weźcie go zabijcie. Dzięki. Okidoki, to teraz idziemy szukać sroki.
Będziemy nagrywać odcinek.
Nie. I napiszcie mi, z czego byście chcieli kolejny odcinek, bo ja nie wiem. Hehe. Nie wiem. Czy mi się nie zdaje, nie wydaje, tam po prostu jest ktoś.
Co? Serio? Crafting? What? Okej. Crafting na...
Drzewie.
Trochę dziwny coś.
Wymyślina Tuska.
No, wymyślina tu... <laughs> Ślina Tuska. <laughs> A czy może w tym miejscu nikt? Kurde, no! Tak dobrze szło.
Ale nie idzie.
Ale nie idzie, pozostało 76 sekund. A już chyba nie wiem, jaka tamtego była taktyka, że się tak ładnie schował. Łop, łop. Tamtego była taktyka, że na obiad jego stała. Dobra, nie. O, no dobrze, dobrze, tylko co dalej? Co dalej? Dalej kupa, nic. Nie wiadomo, jak tam weszli, wszedli, czy coś tam zrobili, bo i tak nie wygramy. Dlaczego się... Też tak macie? What? Tak, dobrze.
Nagrywamy sobie i pokazujemy tyle różnych tych no,
Tych. Kurde, nie da się.
jakby nazw użytkowników.
No i dobrze.
Mają swoje, można to wykorzystać przeciwko im.
<laughs> No, wykorzystujcie przeciwko im, wchodźcie na serwery jakieś kupababci.pl.
Dobra.
Ale dobra, 3, 2, 1.
Kupa twojej starej kropka.
Ukrywa się 6, przegraliśmy. Ach, kurde.
Wygrali ci, co się chowali.
No.
Niestety. Chociaż ty się na początek chowałeś, to byś wygrał. Może.
Ale dobra, zaraz wejdziemy na następną arenę. O, już jesteśmy, dobra. I chyba...
Poczekalnia, czekamy razem ze Steve'ami.
Czeka. No. I dobra, widzimy się albo nie. Nie widzimy się. <laughs>
No lepiej nie.
No, lepiej nie.
Nie pokażemy wam naszych twarzy.
Nie bądź taki chamski.
Chociaż niektórzy je znają.
Przykład.
Arek.
Dobra, ale dobra, już gra za 6 sekund, 5 sekund, 4 sekundy, 3 sekundy, 2 sekundy. I zaczyna się. Ja jestem klockiem świerkowego drewna oczywiście.
Twojej starej.
Nie mogę w to uwierzyć, nie mogę w to uwierzyć, nie mogę w to uwierzyć.
Co?
W to, że takimi ty słowami, bo nie. Już, nie, już.
Dobra. Szukam, gdzie by można się tu skryć.
W takim klocku jak ty wyglądasz.
Na przykład na tym, żeby tutaj... Tylko że...
Nie, nie wskoczysz. Co ty myślisz? Spiderman jesteś czy co?
Jakim cudem wam też się tak dzieje? Tak na serio.
Mi się nie dzieje.
To nad Minecrafta na tym.
Tobie się dzieje, nie mi, ja tylko siedzę przy tobie.
Się nie da, nie?
No to rozwal jedno drewno i...
Haha, ukryję się drewno.